Karolina Dobrowolska, witam Państwa ponownie. Jeśli myślą Państwo, że ja będę grała, to od razu zaprzeczam. Zazwyczaj w mojej rodzinie dzielimy się tak, że gra mój brat, a ja tańczę. Więc mam nadzieję, że kiedyś uda nam się Państwu pokazać tę trudną sztukę współpracy rodzinnej. Natomiast dziś myślę, że ta muzyczna część naszego programu na pewno Państwa zachwyci i doda nam bardzo dużo energii. Tej energii będziemy potrzebować. To dlatego, że dziś, mimo to, że pojawi się trochę słońca, to... O, udało mi się ominąć. Mimo to, że pojawi się trochę słońca, to tak naprawdę głównym akcentem tego dnia będzie deszcz. I drodzy Państwo, spodziewamy się też burz. One mogą wystąpić na Suwalszczyźnie, w centrum, w Wielkopolsce, na Śląsku i w Małopolsce. W pozostałych regionach mm, więcej słońca, najwięcej na Podkarpaciu tutaj nie powinno padać i bez deszczu też Gdańsk. I nad morzem myślę, że też powinno być pogodnie, taka pogoda zachęcająca do szantów, do tego, żeby gdzieś wyjść na spacer. Myślę, że nad brzegiem morza powinno być dzisiaj bardzo przyjemnie. Natomiast jutro, drodzy Państwo, trochę mniej słońca, a trochę więcej deszczu. Proszę tylko spojrzeć na kolejną mapę. Od piętnastu do dwudziestu czterech stopni i właściwie na zachodzie kraju najbrzydsza pogoda. Nie dość, że deszcz, to jeszcze mogą się zdarzyć burze i tylko trzynaście stopni, a piętnaście to już Pomorze Zachodnie. W pozostałych regionach faktycznie cieplej, może przyjemniej i też mniej deszczu, natomiast burze tym razem wystąpią w Wielkopolsce, Małopolsce i na Podkarpaciu. I proszę spojrzeć, dwadzieścia cztery stopnie. Takiej temperatury spodziewamy się w Warszawie i na Suwalszczyźnie. Myślę, że mimo pogody może być pięknie i wiosennie. Dlatego też zachęcamy Państwa do wysyłania zdjęć na adres k c h małpa t v p kropka p l. Chociażby tak piękne, żółte mm, pola rzepaku można podziwiać i myślę, że takim żółtym, wiosennym, słonecznym kolorem zdecydowanie Państwa zachęcę do tego, żeby robić zdjęcia. Do zobaczenia. Bądź ministerem, żeglarzem, okrętem, drodzy Państwo. Już za chwilę nie tylko o żeglarstwie, ale przede wszystkim o kobietach, których żeglarstwo jest pasją. Więc myślę, że będzie na pewno bardzo ciekawie. No, pogoda może niekoniecznie będzie sprzyjać temu, by ten sezon żeglarski otwierać, bo faktycznie maj jest takim miesiącem, kiedy otwieramy sezon żeglarski. Niestety weekend nie zapowiada nam się jakoś bardzo pogodnie, dlatego może nie będę bardzo dużo o nim mówić. Natomiast skupimy się na takim, o, udało się, na takim pogodowym, dokładnym opisie dnia dzisiejszego. To dlatego, że dziś od rana zachęcam Państwa do wyjścia z domu nieco wcześniej, ponieważ jest sporo mgieł. One utrzymują się prawie w całym kraju, bez mgieł tylko i wyłącznie północna część Polski, a właściwie samo morze i dziś Wielkopolska i miejscami morze, jakieś krańce południowo-wschodnie. Natomiast poza tym sporo mgieł. Te mgły faktycznie mogą nam ograniczać widzialność, na drogach może być ślisko, więc polecam Państwu kilka minut wcześniej wstać. Ciśnienie nam rośnie, więc wstaje się dobrze. Jeżeli dodatkowo wypijemy jakąś mocniejszą herbatę albo kawę, to na pewno z dużą energią wejdziemy sobie w ten dzień. Może nie rozpieszcza nas bardzo temperatura, bo sześć stopni na Pomorzu.